Karakorum Highway. Karakorum Highway, trasa szybkiego ruchu, zbyt szeroka nie jest. A ja znajduję się w Beszam. Oczywiście Pakistan. Ledwo wyjedzie się z Islamabadu, człowiek porusza się i ma dwa wyróżniki. Jeden to zginął płowy kolor. Zrobiło się troszkę chłodniej, choć nadal jest koło trzydziestu stopni. Są góry i jest rzeka Indus. To właśnie ta rzeka Indus, która ciągnie się od wysokich Himalajów aż do Karachi. Ciekawe, bardzo kolorowe, bardzo ozdobne. A mój dyliżans raczej współczesny. Tutaj mam kolejnego. I jeszcze jeden. Każdy inny. Rzeka Indus i mały dopływ. A mnie najbardziej, mnie najbardziej bawi nazwa tej prowincji. Kyber H H H.
Khyber Pakhtunkhwa.
A prawidłowo to było to, co przed chwilą słyszałeś. I tak cały czas. W Dolinie Indusu znajdziesz również pola tarasowe. Tutaj jest ich nawet niezbyt dużo, ale troszkę wcześniej do połowy wysokości zbocza. I droga mi się pnie cały czas w taki sposób. No i coraz wyżej. Białaski się pokazują. Nawiasem mówiąc, nawiasem mówiąc mają powyżej siedmiu tysięcy.
Po wjechaniu do miejscowości Szatial, to właśnie tutaj, jak ręką odjął, zniknął kolor zielony. Skończyły się zasięgi monsunów, a więc nie ma deszczów, nie ma też roślinności. Stał się teren pustynny, mimo że to jest wyżej. Różnią się też troszkę domy. Stały się płaskie i takie, powiedziałbym, kamienno-betonowe. Niezmienny jest tylko Indus. Inną ciekawostką w tej miejscowości są rysunki naskalne. Rysunki naskalne na tych kamieniach powstały w okresie od pierwszego wieku przed naszą erą do drugiego wieku naszej ery. Motyw typowo buddyjski, elementy stupy.
Uh, caravan traders were tra traveling here, and uh, you can see the Buddhist pilgrim also traveling here. They left their record beside the Silk Route because the,
Jak usłyszałeś przed chwilą, jestem na jedwabnym szlaku, a te elementy rysowane to pielgrzymi, pielgrzymi poruszający się właśnie po jedwabnym szlaku.
from China to Taxila, on their way to Taxila, they left their record because they were traveling along with the rivers, you know. And
Punkt, punkt widokowy na Nanga Parbat, osiem tysięcy sto dwadzieścia sześć metrów. Jest tam z tyłu, obecnie niewidoczny. Kilkanaście kilometrów wcześniej było miejsce, gdzie następuje start pieszych wędrówek tu Camp Base, czyli bazy, skąd startują wyprawy na Nanga Parbat. Nanga Parbat, nazywana górą mordercą. Jestem obecnie w bardzo specyficznym miejscu. Miejscu, gdzie, spoczy-, gdzie spotykają się trzy ogromne masywy górskie i gdzie spotykają się dwie główne rzeki, które rozdzielają te masywy górskie. I mogę powiedzieć o jeszcze jednej cieka-, ciekawostce. Zaraz powiem bliżej o tych górach i rzekach.
it, it is not complete.
Z tyłu za tym pomnikiem znajduje się Nanga Parbat. Góra morderca. Killer Mountain, jak mówią. osiem tysięcy sto kilkanaście metrów.
I teraz trochę o specyficzności tego miejsca. Jest tutaj spotkanie dwóch rzek. Z prawej płynie rzeka Indus, która rozdziela Himalaje i Karakorum. To jest tam w środku, to ten niższy punkt, tam jest wąwóz Hindukuszu, Hindy, rzeki Indus. A rzeka Gilgit, ta z lewej, oddziela Karakorum i Hindukusz. To tutaj bardziej w lewo. No i stąd cała ciekawostka. Bardzo interesująca. Trzy kaniony rzek. Rzeki, które płyną oddzielnie i potem już razem. Po długim, prawie dwunastogodzinnym przejeździe, bo było to prawie pięćset kilometrów, wylądowałem w Dolinie Hunzy. To tutaj. Piękny hotel. No i teraz pokazuję to, co widzę z okna. Dla mnie perełka pakistańska. Takie polskie Zakopane, ale filmowane z morskiego oka. No i szczyty w okolicy mają ponad pięć tysięcy metrów wyżej. Te najwyższe oczywiście. Doliny w tutejszych górach są praktycznie oazami. Płynie w nich rzeka i w szerszych miejscach teren zielony. Czyli oaza.
Small one, which is, you can say, above three thousand meter, this one, you know, it's a part of the Rakaposhi, but not a Rakaposhi.
I jak Ci się podoba ten widok? Mnie bardzo.
Hunza and Nagar River.
Rzeka Hunza, a ten białasek to jeden ze szczytów Rakaposhi Peak, czyli góra Rakaposhi, prawie siedem tysięcy osiemset metrów nad poziomem morza. Do granicy z Chinami od, Hun-, od Doliny Hunzy mam jakieś dwieście kilometrów. Po drodze dawni podróżnicy, którzy wędrowali tutaj karawanami, pozostawiali ślady po sobie. Rysunki, petroglify, napisy w antycznym języku.
W pewnym miejscu. Fajnie to brzmi. W każdym razie na pewno w górach znajduje się jezioro Attabad.
इसको जरा बढ़ाने दें थोड़ा सा।
Jezioro, które powstało jako magazyn wody dla, dla rzeki Hunza. Wtedy, kiedy topnieją lody i śniegi, woda się tutaj gromadzi, a następnie rzeka bierze swój początek. Służy między innymi nawadnianiu. Te tunele powstały w tych górach, zostały oddane do użytku jakieś osiem lat temu. Pakistan, China. Przyjaciele. A tutaj mam całą historię tego miejsca. Również mapka. Tak jak mówiłem, oddano, oddano tą drogę w tunelach w roku dwa tysiące piętnastym. Całkiem niedawno. Muszę jeszcze troszkę powiedzieć o tym, o tym miejscu. Otóż czwartego stycznia dwa tysiące dziesiątego roku osunęło się zbocze góry z lewej strony na rzekę i wioskę, która była tam na dole. Zginęło wtedy dwudziestu, dwudziestu ludzi. Następstwem tego wszystkiego było wybudowanie nowej drogi i tuneli. Jestem coraz dalej, jednocześnie coraz bliżej, coraz bliżej tych białych. Ten masyw górski nazywany jest katedrą. Te białe to jęzory lodowców, które zasilają tą rzekę. Również z boku tej doliny. Kolejne lodowce spływają z nich rzeki na dół. Wioska Pasu kojarzy się przede wszystkim z lodowcem.
Company
To ten jęzor właśnie tam. Oczywiście mam także wspaniały widok na katedrę i jej otoczenie, także białaski. Szczyt pasu, tutaj niewidoczny, za tym lodowcem tam w głębi, ma prawie siedem i pół tysiąca metrów, a lodowiec sto piętnaście kilometrów kwadratowych.
W jednym miejscu znalazłem to, co tutaj jest najważniejsze. Gdzie zamieszkać, gdzie zjeść, co zwiedzić i gdzie można pójść i co robić. Troszkę dalej i inny zestaw białasów. Tutaj także inny zestaw pamiątek. Takie bardziej naturalne. Jaki? Głowy, buńczuki i z drugiej strony także biało. Można kupić sobie także czapkę miejscową. Te maski jaków, powiedziałbym, prawdziwe. Nawet z połową szczęki. Niestety, Khunjerab Pass przywitał śniegiem. Śniegiem z lodem, zacinającym w poprzek. Jest tutaj mnóstwo przełomów i trzeba jechać bardzo wolno. A troszkę niżej śniegu i zasp jest mniej, ale za to są piargi. Piargi i usypiska skalne. I tak prawie przez pięćdziesiąt do osiemdziesiąt kilometrów.
Altit Fort jest to dawny dom księcia. Księcia, który władał Hunzą. Była to także nazwa miejscowości, która została przemianowana w czasach współczesnych, za czasów Pakistanu, na obecną. No i jak Ci się podoba wioska Altit? Taka trochę inna, prawda? Wysokogórska, powiedziałbym. Będąc w hotelu, zażartowałem sobie, że te białe szczyty zaglądają mi do talerza. Nie ukrywam, że rozweseliłem moich gospodarzy.
Oh, Hunzai.
Ludzie, którzy tu mieszkają, są nazywani od nazwy doliny Hunzami. Tutaj masz prywatne domy. Prywatne domy, a u góry fort, czyli miejsce zamieszkania księcia. Jeszcze jedna ciekawostka jest związana z Doliną Hunzy. Średni wiek ludzi tu mieszkających to jest sto do stu dwudziestu lat. Prowadzone badania wskazują, że powodem jest dieta. Lekka dieta. Typowe nakrycia głowy.
Pollution करता है।
Do tej pory sądziłem, że noś-, noszą je jakieś specjalne grupy ludzi. A okazuje się, że te z lewej strony, te biało-beżowe, noszą po prostu mężczyźni w górach, tutejszych górach. A te bardzo kolorowe to po prostu kobiety. No jakby nie było, pełno ozdób. Dolina Hunzy to także drzewa owocowe. Ciekawa konstrukcja tego fortu. Elementem, który trzymał konstrukcję, było drewno, a między tym kamienie i zaprawa. Spytasz, co tutaj się je.
Hmm.
Powiedziałbym pokrótce to samo, co w sąsiednich krajach.
Taimur की औलाद में से, अमीर तैमूर की अमल तामरलैन से। तो वो तामरलैन जो हैं वो मुगल्स हैं, जिनको मुगल अंग्रेज नाम दे के गए हैं मुगल।
पे अंग्रेज़ के ज़माने में जब फौज में भर्ती होना।
seven thousand seven hundred eighty-eight meters, seven thousand seven hundred eighty-eight meters high above the sea level.
Najwyższy tutaj.
Yeah, and then next, in the between two mountains is Diran Peak. Diran. Diran is seven thousand two hundred meters.
Droga do kolejnego fortu, Baltit Fort, jest bardzo stroma. Dałem sobie z nią spokój. Tym bardziej, że zaczęła się pokazywać choroba wysokościowa. A widok ciągle ten sam.
It's dominating the valley.
Fort w całej okazałości. A na dole szkoła wyższa dla chłopców. Gdy się patrzy na takie widoki, można powiedzieć moim zdaniem tylko wow.
The river.
Rzeka płynie sobie na dole, a tam na dole przed nią, sądzę, że trzysta czterysta metrów niżej, cmentarz pewnie dla tych, co jechali tutaj zbyt szybko. A potem znowu spojrzysz w górę, jakaś rzeczka sobie prawie pionowo płynie w dół, a u góry białasek. Po drodze do Gilgit, czyli wracam już z powrotem w stronę środka kraju. Miejsce to nazywają Rakaposhi Viewpoint. Punkt widokowy na góry Rakaposhi. Prawie siedem tysięcy osiemset metrów, a dokładnie dwie siódemki i dwie ósemki. siedem tysięcy siedemset osiemdziesiąt osiem metrów. Robi wrażenie, prawda? A to trochę niżej to lodowiec, który wypływa z tej góry. I jeszcze jeden widok. Ale również informacja, że jestem w kolejnym dystrykcie, Nagar.
No i trafiło mi się troszkę historii. Historii Jedwabnego Szlaku. Karakorum Highway było wybudowane w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym. Wcześniej była tutaj droga dla jeepów, czyli bardzo nierówna, i funkcjonowała w latach tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt osiem sześćdziesiąt. A wcześniej była tylko dróżka Jedwabnego Szlaku, którą zaraz pokażę. To właśnie tam, ten pasek. Czasem niżej, czasem wyżej. Powiedzieć, że wtedy też były tu ładne widoki. Oczywiście żartuję. Ale, ale górę Rakaposhi chyba widzę po raz ostatni na tej drodze. Zaznaczono w tym miejscu wydarzenie, które miało miejsce około pięćdziesięciu pięciu milionów lat temu, kiedy to kontynent indyjski i Euroazji zderzyły się i spowodowały wypiętrzenie tych najwyższych gór, które znacznie, które w tej chwili nazywamy Karakorum, a w sumie Himalaje. Tam zauważyłem jeszcze jedną ciekawostkę. Dość duży strumień, który spływa pionowo w dół, wpływa pod łachę, płynie pod ziemią i później wypływa w stronę rzeki. A w sumie jadę prawie cały czas przez centralny Karakorum National Park. Mamy, mam okazję także pokazać pomnik, który wybudowano ku czci ludzi, którzy zginęli podczas budowy Karakorum Highway. Jak dopytałem, było to około półtora tysiąca Pakistańczyków i trzy tysiące ludzi z Chin. W to samo miejsce przyjechała także para młoda wraz z gośćmi. Bazar w Gilgit. I jak zwykle wszystko. Począwszy od meczetu na rogu, a potem sklepiki.
Typowy warzywniak tutejszy. Soki z mango. Tutaj to, co na, tutaj to, co jest naprawdę potrzebne w kuchni. Do obiadu. Ryż, różne dziwne przyprawy, fasolopodobne, kukurydza i przyprawy. Chcę kupić sobie taką czapkę, ale te mi się akurat nie podobają. Tutejszy minibus. Stoję na wiszącym moście i ten mi się pod nogami buja. Chodzę sobie po tym wiszącym moście, który pamięta jeszcze czasy brytyjskie. A czasy brytyjskie, o, jeszcze trochę. To przecież koniec drugiej wojny światowej. No a most jest nad rzeką Gilgit. Jak już wcześniej mówiłem, jedną z dwóch głównych oprócz Indusu. Widać, że tysiące nóg to wydeptały. Zgadniesz, co to jest? Tym się czyści zęby, zamiast szczotki. Nanga Parbat. A w zasadzie pożegnanie z nią. Shangri-La Hotel spotyka się tutaj dość często. Ten najbardziej sławny jest w Skargu. I wszędzie próbują się reklamować miejscowe firmy.